Siemanko, kolejny film z Poznania i kolejne frytki. Wczoraj wrzuciłem frytasy z posypką z cebuli i papryczek jalapeno z lokalu Maczane, oryginalne frytki belgijskie, a dzisiaj jesteśmy w lokalu Fryday, który na Gmaps ma ocenę 4,5, na którą składa się 1233 opinie. Zachodzę w środku ciemno, przez to widać szumy na nagraniu, ale takie uroki nagrywania GoPro. Lumix jeszcze gorzej sobie radzi, więc musi być tak jak jest. Ja wziąłem sobie frytki w zestawie z chilli con carne za 24 zł, a do tego dodatkowy ketchup za 5 zł, czyli razem 29. Sporo za ketchup, ale tam były dostępne też sosy różne. Ja wziąłem ketchup, bo do frytek mi tak najbardziej podpasował, a ogólnie można było wziąć sobie inne tam rarytasy, ale ja skupiłem się na tym. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę. Dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Zamówione, czas oczekiwania to 13 minut i mogłem przystąpić do konsumpcji. Frytki bardzo smaczne, coś lepszego, a nie mrożone pazie z marketu, chociaż nie wiem, dlaczego mi się takie określenie skojarzyło, nieważne. Nie przechodziły starym olejem, były chrupiące i smaczne. Fajnym urozmaiceniem do frytek było chilli con carne, które nie było jakieś ostre, farsz mięsny był stonowany i sycący, chociaż nie było go jakoś dużo, to ja muszę przyznać, że był treściwy, ale jakbym przyszedł głodny, to na obiad musiałbym zjeść takie dwie porcje, bo nie było to jakieś za duże. Także info dla dorosłych chłopów, że to porcyjka dla smaku, a nie żeby się zapchać. Zawsze to można dodatkowymi frytkami wzbogacić sobie, bo same w sobie były bardzo smaczne, także można też tak urozmaicić sobie ten smak w środku. Ciągnący się ser, nie wyrób seropodobny szczypiorek, przez który danie wyglądało bardziej fresh i lekko, ale no mówię, mi na żołądku zalegało to trochę dłużej, bo wcześniej jadłem, to nie był pierwszy posiłek i nie jadłem do końca, bo stosowałem się do zasady jedz mniej, a częściej, żeby nagrać więcej lokali. Ketchup gęsty, nie był rozwodniony, nie jakiś najtańszy, smaczny, poprawny ketchup. Całość ocenić można jako ósemeczka na 10, bo frytki bardzo dobre. Do domowych wiadomo, że to żadne nie mają podjazdu, ale tutaj ocierały się o najlepsze w mojej amatorskiej karierze w internecie. Ja zjadłem ze smakiem, a wrzuciwszy fotkę do neta odezwało się do mnie sporo osób, że tam jadło w tym miejscu i polecają tak samo. Ja to już nagrałem, zatem drugi raz nie będę się wybierał, ale jak ktoś ma ochotę na poprawne frytki, to takowe tam znajdzie. Pozdro!